Turystyczna jazda wita z nad Bałtyku. Gościmy w Ustce. W dzisiejszym programie będzie mnóstwo informacji na temat sportów wodnych, zarówno w wydaniu młodych żeglarzy, jak i zawodowego windsurfera, który opowie nam o pływaniu na desce z żaglem. Oglądajcie nasz program. Ustka, położona na wybrzeżu słowińskim u ujścia rzeki Słupi do Morza Bałtyckiego, nazywana jest letnią stolicą Polski. Przyjeżdżają tutaj spragnieni morskich atrakcji turyści z całego kraju, a także z zagranicy. Pobyt w Ustce rozpoczynamy od wizyty w Centrum Informacji Turystycznej, gdzie możemy zaopatrzyć się w fachowe przewodniki oraz mapy, które pomogą nam w poruszaniu się po tym mieście. Największym atutem Ustki są czyste, bezpieczne i szerokie plaże. Na plaży wschodniej, usytuowanej blisko centrum miasta, życie tętni już od wczesnych godzin rannych.
Ustka nie bez powodu nazywana jest letnią stolicą Polski. Coś dla siebie znajdą tutaj ci, którzy chcą poleniuchować na czystej i szerokiej plaży, miłośnicy aktywnego wypoczynku, morskich przygód, zdrowego stylu życia, wykwintnej kuchni, a przede wszystkim rodziny z dziećmi. W Ustce po prostu nie da się nudzić, dlatego każdy turysta, który choć raz odwiedzi nasze miasto, chce wracać tutaj ponownie. W rankingach na najpiękniejszą plażę Ustka co roku staje na podium. I w tych tworzonych przez media, i w tych tworzonych przez urlopowiczów. Te drugie są dla nas najważniejsze, bo zawsze są szczere. Turystów nie da się oszukać. Dlatego każdego roku tłumy gości zalewają nasze miasto. Nie tylko po to, by odpocząć, ale również po to, by naładować akumulatory. Jestem w Ustce, a byłam w pustce, pisała o naszym mieście Agnieszka Osiecka.
Warto dodać, że ustecka plaża wschodnia już po raz kolejny została wyróżniona błękitną flagą. Certyfikat ten przyznawany jest w międzynarodowym programie Duńskiej Fundacji na Rzecz Edukacji Ekologicznej. Otrzymują go kąpieliska spełniające najwyższe kryteria w zakresie jakości wody, zarządzania środowiskowego, bezpieczeństwa oraz prowadzonych działań edukacyjnych i informacyjnych. Śmiało więc można powiedzieć, że usteckie kąpielisko zaliczane jest do ścisłej europejskiej czołówki. Potwierdzają to także turyści.
Przyjeżdżam do Ustki od trzydziestu czterech lat. Zauroczyła mnie od pierwszego wejrzenia. Od pięciu lat przyjeżdżam z tym oto moim holenderskim mężem, którego zaraziłam swoją miłością do Ustki. Jak widać skutecznie. Co mi się w Ustce podoba? Podoba mi się szczególny czar miasteczka, który jest bardzo przyjazny dla turystów, co mogę powiedzieć jako zaufana turystka. Przepiękna plaża, która co roku jest piękniejsza.
Klimat też mi odpowiada.
I come from Holland and I like Ustka.
Sercem Ustki od zawsze był port. Tereny wokół niego zabudowywano nieprzerwanie od połowy czternastego wieku. Dawna osada rybacka to zabudowa szachulcowa Ustki, pięknie zrewitalizowana w ostatnich latach. W porcie cumują kutry rybackie, morskie jachty i statki turystyczne. Turyści żądni morskich wrażeń mogą wypłynąć w rejs po Bałtyku. Do dyspozycji wczasowiczów jest kilka statków. My akurat trafiliśmy na pokład galeonu, stylizowanego na siedemnastowieczny żaglowy okręt wojenny. Po morskich doznaniach czas na zaspokojenie głodu lub pragnienia. Najlepsze będą lody lub inny deser. Odwiedzamy jedno z wielu przytulnych usteckich miejsc, gdzie skosztujemy wyśmienitego australijskiego deseru zwanego bezą Pawłowej lub tortem Pawlowa. Nazwa deseru pochodzi od nazwiska słynnej rosyjskiej baleriny Anny Pawłowej, która na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku podróżowała ze swoim zespołem po całym świecie, docierając również do Australii i do Nowej Zelandii. I właśnie tam pewien cukiernik, zainspirowany twórczością Pawłowej, stworzył deser Pawlowa. Bezowego tortu z truskawkami możemy także popróbować w Ustce. Wybieramy się teraz do jacht klubu, który szkoli przyszłych żeglarzy. Treningi na akwenie Morza Bałtyckiego odbywają się niekiedy przy zmiennej pogodzie, ale młodym żeglarzom to nie przeszkadza.
Jak widzimy, dzieci pływają na najmniejszej klasie sportowej. Jest to łódka klasy Optimist. Jest to międzynarodowa klasa, bardzo, bardzo silna, bardzo popularna. Pozwala nie tylko, właśnie tak jak tu widać z tyłu, bawić się w pływanie, ale też bardzo poważnie ścigać. Dzieci mogą pływać praktycznie rzecz biorąc od piątego roku życia. Tam są przypadki, że, że wcześniej dzieci zaczynają żeglarstwo na optymistach, ale to jest według mnie za wcześnie, ale już od piątego roku życia i praktycznie rzecz biorąc zawodnikiem na takiej łódce można być do piętnastego roku życia. Oczywiście jak się za bardzo nie wyrośnie, bo, bo wtedy już na, należy myśleć o, o klasie większej.
Ustka bez wątpienia jest przyjaznym miastem dla żeglarzy i młodych adeptów żeglarstwa.
Jesteśmy miastem morskim e, o silnej gospodarce e, rybackiej. E, Jesteśmy największym portem rybackim. Mamy największą ilość jednostek zarejestrowanych tutaj w Ustce. W związku z tym jest to rzecz tak naturalna, że te dzieci się szkolą, że Chyba, chyba bardziej nie może być to logiczne.
Dalej pozostajemy przy sportach wodnych. Tym razem jednak skupimy się na windsurfingu.
To jest cały zestaw windsurfingowy. E, dosyć mały. To jest deska osiemdziesięciosześciolitrowa, czyli deska na bardzo silny wiatr, na, e, na falę. Żagiel cztero i pół metrowy, który, do, dla którego potrzebny jest, potrzebne jest całkiem dużo wiatru. Używałbym jej w warunkach takich typowo sztormowych, tak samo jak ten żagiel, e, cztery i pół metra kwadratowego. Żagle e, różnią się powierzchnią, w zależności oczywiście od wiatru. E, używamy żagli od, od czterech do, czy od trzech do nawet dwunastu metrów kwadratowych. E, na ten cały, to się nazywa pędnik, e, składa się, składa się żagiel, tak? Czyli sam, sam jakby e, materiał, maszt, na którym, e, na którym ten żagiel jest napięty, bom, czyli ta część, za którą trzymamy i za którą tutaj e, możemy się zaczepić, żeby, e, żeby troszeczkę odpoczęły nam ręce, żeby, żeby cały czas e, nie płynąć tylko i wyłącznie dzięki, e, dzięki sile rąk. E, Wszystko połączone jest, e, jest takim przegubem, który, który przykręca się, przykręca się do deski, e, a jego końcówka wchodzi, wchodzi w przedłużenie masztu. Na desce mamy jeszcze, mamy jeszcze footstrapy, czyli takie strzemiona, w które, w które wkładamy, w które wkładamy stopy, żeby, żeby być w stanie kontrolować deskę. To na szybko, w największym skrócie, to są części zestawu windsurfingowego.
Ustka wśród miłośników windsurfingu, kitesurfingu i innych sportów wodnych jest uznawana za jedno z najlepszych miejsc w Polsce. W wietrzny dzień na Morzu Bałtyckim u wybrzeży Ustki można zobaczyć czołówkę polskich windsurferów. Maciej Rutkowski uprawia windsurfing od prawie dwudziestu lat.
Startuję w dwóch dyscyplinach. W slalomie, czyli dyscyplinie wyścigowej, w której wiadomo, kto pierwszy, ten lepszy. E, wyścigi bez zasad, czyli, czyli bardzo, bardzo twarda gra. E, jak i wave'ie, czyli to jest dyscyplina pokazowa, która polega na różnych ewolucjach w powietrzu, na takiej surfingowej jeździe na fali, e, na elementach, które są oceniane przez panel sędziów. E, Obie te dyscypliny są częścią e, Pucharu Świata Zawodowców, P W A World Tour.
Ustka jest nie tylko miejscowością turystyczną, ale także leczniczą.
Historia kurortu sięga dziewiętnastego wieku, ale status uzdrowiska Ustka otrzymała dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Nadmorskie położenie, bogactwo lasów i źródła solankowe to największe zalety tego uzdrowiska. Baza noclegowa w Ustce jest dość urozmaicona. Znajdują się tutaj obiekty sanatoryjne, pensjonaty, kwatery prywatne i hotele. Niektóre obiekty wczasowe posiadają bardzo korzystną lokalizację. Są usytuowane praktycznie nad samym morzem lub w odległości zaledwie kilkuset metrów od morza z własnym dostępem do plaży. Na koniec naszej wizyty w Ustce odwiedzamy jeszcze kultowe miejsce, jakim jest kino Delfin, które właśnie obchodzi osiemdziesięciolecie swego istnienia. To jedno z najstarszych kin w Polsce i, co ważne, dalej prężnie działa.